Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić takiego pomidorka o wdzięcznej nazwie Sugar Baby. Jest to taki pomidorek nie za duży, nie za mały. Można powiedzieć taki na dwa razy. <laughs> Ale bardzo, bardzo ładnie zawiązuje grona. Tutaj widzicie, jest pierwsze grono, dojrzewa. Za chwilę jest tutaj drugie i też tak bardzo ładnie nawiązane. Trzecie, czwarte, tu już piąte, tam się zaczyna szóste nawiązywać, siódme, już tam do sufitu dochodzi ten pomidor. Jest na jeden pęd akurat ten poprowadzony i bardzo taki, uważam, plenny jest. O, jakiegoś jeszcze wilka, słuchajcie, przeoczyłam. Ja nie wiem, jak to się dzieje, że po prostu ile razy tu nie przechodzę, to zawsze <laughs> i tak jakiegoś wilka znajdę. Bardzo właśnie mi się podoba ta jego plenność, bo na tych wyższych gronach u mnie właśnie problemy są. Te kwiaty zaczynają żółknąć, obsypywać się. Podejrzewam, że może to szara pleś albo jakieś już niedobory, nie wiem. A on właśnie całkiem, całkiem fajnie nawiązuje. No i co, dzisiaj zbiorę te dwa chyba, tylko dojrzałe. Potem jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda w gruncie i będziemy degustować. Jak widać, nazwa tego pomidorka jest bardzo adekwatna i do jego wyglądu, bo taki bobasek <laughs> pomidorowy, i do smaku, bo jest to pomidor bardzo smaczny, bardzo słodki. Jest też odmianą bardzo wczesną pomidorów. Niektórzy tam podają, że jest najwcześniejszym pomidorem. No trudno mi to ocenić, ale to był jeden z pierwszych pomidorów, które właśnie jedliśmy dojrzałe na naszym ogrodzie. Podają źródła, że już po 55 dniach od posadzenia owocuje, dojrzewa owoc, o tak. Jak widzicie, owoce ma takie dość wyrównane, takie kuleczki. Dosyć też okazał się odporny na choroby. W szklarni w ogóle nie chorował. Tutaj już jest uprawa w gruncie. Krzaczek jak zwykle jest o wiele niższy, ale też uważam, że bardzo fajnie owocował. Zobaczcie, dosyć też jest plenny, ładnie zawiązane te grona są. Można z powodzeniem go uprawiać również w donicy jakiejś dużej. Trzeba oczywiście wtedy pamiętać o lepszym nawożeniu go. W ten sposób uprawia go Jola na kanale Modliszkuła Naturalnie. Zresztą dzięki niej poznałam tą odmianę. I zachęcam, zajrzyjcie tam właśnie, ona ma kilka nawet odcinków na temat tej odmiany, ciekawe rzeczy o niej mówi.
Tak podsumowując, ja jestem bardzo zadowolona z tego pomidorka. Jest on bardzo plenny, taki żywotny, bardzo ładnie owocuje, zawiązuje owoce i dosyć odporny. Tutaj akurat jeden pękł, ale on nie ma skłonności do pękania. Po prostu to było po deszczu i on był taki najbardziej dojrzały w tym gronie. Czekał na sfilmowanie. <laughs> Polecam Wam. No bardzo, bardzo fajne te pomidorki są.
63 Sugar Baby. Sugar Baby.
Jak widzicie, on jest bardzo, bardzo soczysty, więc nadaje się do takiego spożycia, wiecie, bezpośredniego lub też na zupy, na sosy. My go lubimy jeść tak prosto z krzaka, powiem Wam, jak na przykład jakieś ognisko jest u nas albo grill, no to te pomidorki to bardzo się cieszą dużą popularnością. No i kochani, tym pięknym widokiem dorodnych gron żegnam się z Wami. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Pa, pa!